No witam, mamy piękną wiosnę tej zimy. <laughs> Jest chwileczka czasu, jest chwileczka fajniejszej pogody, bo to jest chyba z siedem stopni. Tak podjechałem sobie zobaczyć, co tam u pszczół i generalnie jak z pokarmem. Ale jakoś takie moje doświadczenie mówi, że nie może być źle. No ładnie to wygląda. O. Izolator, który zapomniałem zabrać. Nie wiem, czy to będzie widać, ale pokarmu jest naprawdę, naprawdę dużo. Także dla mnie takie gadanie o konsumpcji pokarmu w ulu zimnym, jakiejś takiej nadwyraz olbrzymej, to są po prostu bajki. Dobra, zamykamy. Też zapomniany izolator. To jest akurat mniejsza rodzinka, który służy mi tylko i wyłącznie do, do przezimowania matki reprodukcyjnej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć uliczek. Czyste, świeże, odrobione rameczki, białe rameczki. Nie ma absolutnie żadnego problemu z zimowlą. Tutaj pszczoły siedzą bardzo, bardzo nisko. Tutaj siedzą na trzech korpusach. Tu można powiedzieć uwiązały się na środkowym korpusie, a w górnym korpusie jest, jak widać, tyle, tyle jeszcze miodu. Z całą pewnością one tego nie skonsumują. Na wiosnę trzeba będzie stąd zapas zimowy odbierać. A tu zimują rodzinki pomocnicze. Dzidziusie takie pszczele. W cudzysłowie oczywiście. Proszę. Dają radę? Dają radę. Matki zapasowe, rodzinki pomocnicze. Tak, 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 tak. Dobra, zamykam. Pokarm jest, pszczoła jest. A co u sąsiadki? To samo. Te siedzą ewidentnie niżej. Co rodzina, to obyczaj.
No, czyli wszystko zgodnie z planem. No, tu jest taka najbardziej aktywna rodzinka. Ja już do niej też zaglądałem. Pokarm jest, wszystko gra. No co, yy, można powiedzieć, że zgodnie z planem, natomiast yy, to ciągle jest jeszcze kawał drogi do oblotu. Pogoda na pewno się jeszcze nie raz zmieni, a w mojej ocenie to jest dopiero preludium, preludium do prawdziwego wysiłku dla rodziny pszczelej. Z całą pewnością już czerwią, z całą pewnością mrozy jeszcze będą, także yy, pszczoły na pewno będą się musiały wykazać. Mam nadzieję, że u Was też dobrze i aby do oblotu. Cześć!